Tu Michał ze Skutecznych. Relacje, frajda i dziś systematyczność. Ten trzeci element może zwiększyć wyniki o 15% i poprawić zapamiętywanie o 32%. Oto jak. Większość rodziców myśli, że systematyczność to nudne, codzienne ćwiczenia. To błąd. Prawdziwa systematyczność to mądre planowanie, które oszczędza czas i energię. Bez systemu nawet najlepsze chęci się po prostu rozwieją. Dzieci z regularnym harmonogramem nauki potrzebują o 40% mniej czasu na opanowanie materiału. Po wakacjach pamiętają 45% wiedzy zamiast 34%. To różnica między sukcesem a frustracją. Wiek od 8 do 14 lat to idealne okno na budowanie nawyków. Nie chodzi o sztywne ramy, ale o przewidywalność. 15 minut codziennie to zdecydowanie lepiej niż 2 godziny raz w tygodniu. Mały postęp każdego dnia to efekt kumulacji, jak lokata w banku. Relacje plus frajda plus systematyczność równa się formuła sukcesu poparta nauką. W szkole językowej Skuteczni stosujemy wszystkie trzy elementy. Zaobserwuj nas, żeby zobaczyć, jak to działa w praktyce.